लेबोरेटरी थैलं अमुक अमुक तर मला येतच नाही ना. डॉक्टर निरंज लिंबा लिंबारिया सहाय हे काय हो?
वो बराबर नहीं आता।
Ma kłopoty z odczytaniem.
बरोबर नाही आतच आहे मला.
Słabo czytam. Potrafią czytać?
Yeah.
Tak.
If they, they can't read it, we will have, we'll read out to them, and then we make them sign the consent form.
Jeśli nie, odczytujemy im tekst na głos, a oni podpisują formularz. To obowiązkowe.
Without that, you cannot do it, and it's uh, actually criminal to do a clinical trial without their uh, consent.
Nie można przeprowadzać badań klinicznych bez zgody zainteresowanego.
Unlike in England, where I worked for many, many years, where investigator is different and a physician is different.
Przepracowałem wiele lat w Anglii. Tam osoba odpowiedzialna za badania to nie to samo co lekarz.
Here, the identity is merged.
Tutaj można łączyć te dwie funkcje.
There are no separate investigators.
Nie ma niezależnych badaczy.
A patient comes to me, let's say a patient of blood pressure comes to me for treatment.
Załóżmy, że zgłasza się do mnie pacjent z nadciśnieniem.
He or she doesn't come to me for conducting clinical, for participating in a clinical trial.
Nie przychodzi z myślą o udziale w badaniu klinicznym, ale ja mówię mu, próbowaliśmy leku A, nie działa, lek B też nie skutkuje podobnie jak X czy Y, ale mam coś nowego, prosto z Holandii.
And what do I tell them? That look, I have tried drug A, it is not working, B is not working, X, Y is not working. Now this wonderful drug from Netherlands, which is called blah, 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 which normally would cost you twenty thousand euros, is free.
Normalnie kosztowałoby dwadzieścia tysięcy euro, ale ja mogę dać go panu za darmo.
And why not we try them on you?
Może wypróbujemy go na panu.
Now please mind my language and what I'm saying.
Proszę zwrócić uwagę na to ostatnie zdanie.
The wording is, why not try this drug on you?
Może wypróbujemy go na panu.
And the patient says, why not?
Pacjent naturalnie odpowiada, czemu nie?
Then the doctor says, okay, you know, uh, this is a little piece of paper.
A wtedy lekarz stwierdza, w takim razie musi pan podpisać ten świstek.
It's just a formality, isn't it? Uh, you have to say that you have voluntarily agreed to try this drug.
Nic takiego, zwykła formalność. Zgoda na wypróbowanie tego leku.
The word is try, try, try. There is no trial word being.
Lekarz cały czas mówi o wypróbowaniu leku.
And you know, you, if you put, I have to give it to the company which from where we are getting this free supply, and therefore it is required.
Ani razu nie pada określenie badania kliniczne. Wyjaśnia, że musi złożyć formularz, by dostać darmową próbkę.
And he does it. Why does he sign this so-called consent form?
Dlaczego pacjent podpisuje zgodę na udział w badaniach?
Because he trusts the doctor.
Bo ufa lekarzowi. Komisje etyczne działające przy laboratoriach mają bronić praw uczestników badań klinicznych. Zwykle jednak nie są właściwie ukonstytuowane. W Ahmadabadzie w komisji zasiadają doktor Karnani nadzorujący badania i farmakolog Varsha Patel.
What are they only see, imagine AIIMS, there are a lot of doctors.
If uh, there is a breach or violation of any of these ethical uh, aspects, then first thing we would hold the P I responsible, because ultimately it is the responsibility of uh, P I to see that the ethical principles are followed throughout the conduct of the trial.
Jeśli dochodzi do naruszenia norm etycznych, cała odpowiedzialność spada na osobę prowadzącą badania, ponieważ to ona powinna dopilnować, by proces przebiegał z poszanowaniem praw uczestników.
It is always necessary that a copy of the informed consent form, one copy has to be handed over to the uh, uh, The participant.
Laboratorium ma obowiązek dostarczyć ochotnikom kopię ich zgody na udział w badaniach.
The consent form remains with us only.
Pacjent podpisuje formularz i dokument zostaje u nas.
We don't do anything. We sign and And, and you yourselves keep the consent form?
Pan go przechowuje?
No, that also goes to the pharma companies.
Nie, przesyłam do firmy. Może pan wyjaśnić szerzej?
The, the whole, all that consent form and everything goes to the pharma company.
Wszystkie formularze przesyłamy do firmy farmaceutycznej.
We don't like keep it. We don't basically, we don't keep any records actually.
Nie trzymamy dokumentacji.
We do a clinical trial and we are out.
Przeprowadzamy badania kliniczne i na tym koniec.
These are, please come, most important, all the documentation is stored here.
Śmiało, zapraszam. Tu przechowujemy pełną dokumentację.
That's very important.
To bardzo ważne papiery.
And it is such a fireproof that even if it is fire, nothing will happen to that.
Dlatego szafy są ognioodporne. Nawet gdyby wybuchł pożar, dokumenty nie ucierpią.
Special treatment for this is given.
Są specjalnie zabezpieczone.
That's a statutory requirement.
Takie mamy przepisy.
Our rules and regulations have been just modified, and now C R O is approved by our regulating authorities, and they have very complete audit.
Ostatnio przepisy się zmieniły i teraz kontraktowe organizacje badawcze muszą uzyskać aprobatę władz. We wszystkich będą przeprowadzone szczegółowe kontrole i jeśli wykażą jakiekolwiek uchybienia, opinia publiczna zostanie o tym powiadomiona.
And if any C R O is found deficient, either we will declare even on the uh, website also that this particular C R O is disapproved by us and everything.
Na stronie internetowej pojawi się stosowny komunikat.
So naturally nobody would do that.
Oczywiście nikt nie chce takiej negatywnej reklamy.
But besides that, see, let me tell you that yes, all C R Os may not be good, but there are few C R Os which you have seen like Cadila also, and we do not depend on the regulated authority, we depend on our customers who come and audit us.
Tu warto jednak podkreślić, że choć nie wszystkie C R O są idealne, to wiele firm, chociażby nasza Cadila, nie obawia się kontroli rządowych. Naszym najlepszym kontrolerem są klienci. Jeśli uznają, że Cadila nie zaspokaja ich oczekiwań, nie będą nam dawać zleceń.
If they find that Cadila is not up to that requirement, they will not give me the business.
Być może w wypadku Cadili to prawda. Jednak doświadczenia pacjentów świadczą o czymś innym. Oto sprawa, którą zajął się nawet parlament i rząd Indii. W sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku dziewczynce podano szczepionkę koncernu Wyeth, wykupionego później przez Pfizera. Badania kliniczne prowadziło G V K Biosciences, to samo laboratorium, w którym ochotnikiem był Surender z Hyderabadu.
ನಾವೇ ಇಟ್ಟಿದ್ದು ಮತ್ತೆ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ
ನಾವೇ ಜ್ಯೋತಿಷ್ಯದ ಕೇಳಿದ್ರೆ.
Nawet imię naszej córeczki było symboliczne.
ಪಾಪು ಹುಟ್ಟಿದ್ದು ಇದೆಲ್ಲ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ನಾವೇನು ಮಾಡ್ಬಿಟ್ಟು ದೇವ್ರ ಹೆಸ್ರು ಇದೆಯಲ್ಲ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ದೇವ್ರ ಹೆಸ್ರೇ ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಅಂತ ಇಟ್ಬಿಡೋಣ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಅಂತ.
Nazwaliśmy ją Lakshmi, imieniem bogini pomyślności. Dziewczynkę skierowano do szpitala Saint John's w Bangalurze na południu Indii.
Pediatra wraz z innymi lekarzami namówili rodzinę, by zgodziła się na udział niemowlęcia w badaniu klinicznym szczepionki pneumokokowej Prevenar trzynaście.
ಅದು ಹೊಸ್ದಾಗಿ ಕೊಡ್ತೀವಿ ಇಂಜೆಕ್ಷನ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು ಅವರು.
Powiedziano nam, że dostanie lek,
ಫ್ರೀ ಎಲ್ಲ free treatment ಅದು ನಿಮಗೆ ಎಲ್ಲ ಇಂಜೆಕ್ಷನ್ ಎಲ್ಲ ಫ್ರೀ ಆಗುತ್ತೆ, ಹಾಕ್ಸ್ಕೊಳ್ಳಿ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು ಅವರು.
że szczepionka ani szczepienie nie będą nic kosztowały.
ಹೇಳ್ದ ಫಾರಿನ್ನಿಂದ ಇದು ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಮೆಡಿಷನ್ ಅದು, ಇದು ಟ್ರ ಹುಡುಗರಿಗೆಲ್ಲ ಕೊಟ್ಟರೆ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಈ ಥರ ಇಂಪ್ರೂವ್ಮೆಂಟ್ ಆಗುತ್ತಾರೆ ಹುಡುಗರು, ಹೆಂಗೆ ಬುದ್ಧಿ ಗಿದ್ದಿ ಎಲ್ಲ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಬೆಳೆಯುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಅವರು ಇದು ಮಾಡಿರು.
Lekarze mówili, że to zagraniczna szczepionka, dobra dla dzieci, poprawia ich zdolności intelektualne.
ಇದು ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ, ಎಲ್ಲರೂ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ ಆಲ್ರೆಡಿ, ವರ್ಷಕ್ಕೊಂದ್ಸರಿ ನಾವು ಇಪ್ಪತ್ತು ಇಪ್ಪತ್ತೈದು ಮಕ್ಕಳು ಕೊಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು.
Zapewniali, że podali ją już dwudziestce dzieci i żadnemu nic się nie stało. Rodzice są blisko spokrewnieni, więc u trójki ich dzieci występowały problemy zdrowotne. Po śmierci drugiego syna, który miał wadę serca, ich pierworodny znajduje się pod stałą opieką lekarzy. Najmłodszej Lakshmi nie należało w ogóle kierować na badania kliniczne.
They recruited a child who was already having certain diseases which were uh, contraindicated for uh, doing the trial of, uh, of vaccine, because it's a vaccine trial.
Zrekrutowano dziecko, choć cierpiało na choroby stanowiące przeciwwskazanie do badań tego typu. Szczepionki należy testować na zdrowych osobach, w tym wypadku na zdrowych niemowlętach.
And normally you require a, a healthy person to participate, a healthy infant in this case.
To dziecko nie powinno zostać wybrane.
But they had an infant which was having a disease which was totally contraindicated.
ಈ ಥರ ಹೇಳಿ ಈ ಥರ ಮಾಡಿದಾರಲ್ಲ ಅವರು.
Lekarz wiedział o nas wszystko.
ಎಲ್ಲ ನಮ್ದು ಎಲ್ಲ ಕಷ್ಟ ಸುಖ ಎಲ್ಲ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ಅವ್ರು ನಮ್ಮ family doctor ಇದ್ಕೊಂಡು ಅವರು ಈ ಥರ ಮಾಡೋದು ಫುಲ್ ನಮ್ದು ಹಿಸ್ಟ್ರಿನೇ ಗೊತ್ತು ಅವ್ರಿಗೆ.
Towarzyszył nam w dobrych i w złych chwilach. Leczył całą rodzinę. Jak mógł nam zrobić coś takiego?
All over the world, and we have gone through the protocols in other countries where this trial took.
W całym cywilizowanym świecie obowiązują te same zasady. Badania kliniczne można prowadzić na dzieciach, które ukończyły sześćdziesiąt dni.
In all other countries, the minimum age of enrollment was sixty days. India was the only country, I repeat, India was the only country where it was lower to forty-two days.
Jedynie u nas, podkreślam, wyłącznie w Indiach te granice obniżono do czterdziestu dwóch dni.
So which means that much younger children were enrolled in India compared to developed countries and Western countries.
To znaczy, że można tu prowadzić badania na dzieciach znacznie młodszych niż w krajach zachodnich. Dlaczego więc komisja etyczna przy szpitalu w Bangalurze nie odrzuciła kandydatury Lakshmi?
Our information in India is that there are only two positions in the ethics committee, the chairperson and the secretary.
Z naszych informacji wynika, że w Indiach komisje składają się tylko z dwóch osób, przewodniczącego i sekretarza.
But they said, no, no, we have got three. We have got a chairperson, we have got a convener, and then we have got a secretary.
Zapewniono nas jednak, że była też osoba odpowiedzialna za wybór kandydatów.
So we said, fine. So who was the chairperson? And then they gave some name, uh, which might have been the chairperson when we asked this question.
Kiedy spytaliśmy o przewodniczącego, podano nazwisko osoby, która pełni tę funkcję obecnie, a nie wtedy, gdy w szpitalu zatwierdzono protokół badań klinicznych szczepionki pneumokokowej.
But our interest was who was the chairperson when the protocol for the Saint John's uh, pneumococcal vaccine uh, trial was approved.
And then through indirect means, we found out that at that particular moment, the chairperson was no other than the dean of the institution.
Dopiero okrężną drogą udało nam się ustalić, że komisji przewodniczył sam dyrektor szpitala, co jest całkowicie niezgodne z prawem.
Now that makes the entire ethics committee illegal.
Dlatego choćby trzymali się protokołu co do joty, to wszystko na nic, ponieważ komisja etyczna działała nielegalnie, a jej decyzje nie miały mocy prawnej.
And therefore, even if they went through the protocol with a tooth comb, even if they read each and every word, it's useless because an illegal ethics committee cannot give legal permission.
Koncern Wyeth twierdzi, że przyczyną śmierci nie była szczepionka. Nie zmienia to jednak faktu, że dziewczynka w ogóle nie powinna jej dostać. Sześć tygodni po pierwszym zastrzyku, kiedy Lakshmi podano trzecią dawkę, jej serce przestało bić.
ಜೀವದ ಮೇಲೆ ಏನು ಉಳ್ಸೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ ಅವ್ರು.
Co mam powiedzieć?
ಅವೆಲ್ಲ ಮೊದಲೇ ಮಾಡ್ಬೇಕಾಯ್ತು.
Wszystko się skończyło.
ಬೆಳಗ್ಗೆ ಒಂಬತ್ತುವರೆ ಹತ್ತು ಗಂಟೆ ಫೋನ್ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ, ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಮಗು ಅಂತ ಹೇಳೋರೆ.
O dziewiątej rano powiedziano mi, że dziecku nic nie jest.
ತಿರ್ಗಿ ಹನ್ನೊಂದುವರೆಗೆ ನಾವು ಊಟ ತಗೊಂಡು ಇದ್ರಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ಮನೆಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ, ಬಂದು ಅಂಗಡಿ Close ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಬಂದು ಅಡುಗೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ತಗೊಂಡು ಹೋಗಿ ಅಂತ.
Pojechałem do domu na obiad. Kiedy wróciłem, już nie żyło.
Here there is a life gone, you know. It's like, uh, it's like a medical negligence, you know.
Zgasło życie. A wszystko przez zaniedbanie w spełnieniu powinności lekarskiej, bo tak należy zakwalifikować postępowanie szpitala i komisji etycznej.
Protocol violence of this kind should be treated as a negligence here, complete negligence. And, uh, uh, in that case, uh, you know, the people who were responsible need to be identified.
Trzeba znaleźć i wskazać winnych. Wyeth na pół roku zawiesił badania nad szczepionką. Sprawą małej Lakshmi zajął się indyjski rząd, który po raz pierwszy poważniej zainteresował się kwestią badań klinicznych. Sposób, w jaki prowadził dochodzenie, był jednak co najmniej zaskakujący.
That is scandalous. You know, I, I say it, it, it's just not acceptable to me at all.
To skandal. Nie mieści mi się w głowie.
How, how can you carry out, uh, uh, an audit which was, uh, necessitated because of a death?
Jak można prowadzić dochodzenie w takiej sprawie?
It was not, uh, just an, uh, just a routine scientific audit.
Pamiętajmy, że nie chodzi o jakąś rutynową sprawę.
It was an audit into the death of an, an individual, a, a, a very vulnerable infant.
Postępowanie ma wyjaśnić okoliczności śmierci, śmierci maleńkiego dziecka.
And, and you don't speak to the family of the infant?
A rząd nawet nie kontaktuje się z rodziną?
<laughs> Come on. Uh, that, that's no investigation at all.
I oni mają czelność nazwać to dochodzeniem?
But ನೀವು ಇಷ್ಟು ದಿನ ಹಣೆ ಬರ ಇಷ್ಟೇ ಎದುರಿಸ್ಕೊಂಡ ಇದ್ದೀರಾ?
Jak sobie państwo z tym radzą?
ಏನ್ ಮಾಡೋದ್ ಮತ್ತೆ ಏನ್
A co mamy robić?
ಈಗ ಡಾಕ್ಟ್ರ್ ಮೇಲೆ ತಾನೇ ಈಗ ಏನು ಕೇಸಾಗಿ ಏನು ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ ಈಗ.
To lekarz. Przecież nie postawimy go przed sądem.
ನಮ್ಮ ಹಣೆ ಬರ ಅಷ್ಟೇ, ಏನ್ ಮಾಡಕ್ಕಾಗುತ್ತೆ.
Jesteśmy bezsilni.
Gandhi, któremu Indie zawdzięczają niepodległość, był adwokatem. Zbudował państwo na fundamentach prawa i demokracji. Czy ofiary nadużyć i błędów laboratoriów mają jakiekolwiek szanse w sądzie?
So suppose some person coming to us, they ask that I want to file suit against big pharmaceutical companies, then I will say, have you got money?
Jeśli zgłosi się do mnie ktoś i powie, chciałbym pozwać koncern farmaceutyczny, zapytam najpierw, czy ma pieniądze.
And no. So what is the fun of filing such type suits?
Jeśli nie, w ogóle nie warto się tym zajmować.
Because day to day he has to attend.
Musiałby co dzień stawiać się w sądzie.
The company will send his persons, he, they can afford.
Koncerny farmaceutyczne mogą sobie pozwolić na wysyłanie pełnomocników.
The single person, maybe a laborer, maybe a teacher, maybe a professor, he can't.
Powoda, robotnika, nauczyciela, profesora